Mnie teraz tydzień pobija kobieta, teraz miałem interwencję. Przysięgam, to od policji dostałem.
Kurwa, mają za co? Nago, gdzie pan jesteś, kurwa?
Oni są mnie puścili, policja, no przysięgam, niech pan wróci i zobaczy. Niech...
Ale gdzie pan mieszka?
Tu, tu, pod górkę i...
Kurwa mać, no co się...
Niech pan zobaczy, jak mnie puścili.
No ja widzę, no to co to się kurwa porobiło?
Oni mi dali to, że pan się okrył.
Ale za co pana tak pobili, kurwa?
Kobieta mi zabrała spodnie, oni stoją i kurwy mnie puścili. Tak, mówi, to idź pan do domu.
Ja pierdolę. Daleko pan masz?
Tu, na górce i w lewo mieszkam.
Ja pierdolę.
Śmieją się ze mnie, widzi pan.
No coś pan odpierdolił, ale za co pobili?
Nic nie robiłem, ona mnie biła, panie.
Kto bił? Baba biła?
Baba i oni podjechali, ona mi dresy zabrała i mi spisali, bo że pan idzie do domu, a i, i dali mi ten, to, to, to gówno mi dali.
Kurwa mać. Daleko jeszcze?
To jest pan, nie, tu w prawo i w lewo, ja tu mieszkam.
Ja pierdolę, panie.
To jest, to jest śmiechu warte, nie?
To jest, to jest mądre, kurwa.
Ale pan jako człowiek.
Tu wysiadasz pan? No.
Ja tam mieszkam tu na rogu, tam w ulicy.
Dobra, to podjedziemy już do domu, przecież kurwa, no gdzie to w takiej folii pana puścili, ja pierdolę.
Dali mi to, niech pan się założy i idzie.
No ale biłeś pan żonę, czy co?
Nie!
Nic?
Zobacz pan, zobacz na mnie.
No przecież normalny chłop żeś pan jest.
Ale ja jestem pobity przez nią. Tu, tu.
Tu, tu? Dobra, to tu staniemy, nie?
Ja mieszkam tam na tym.
Gdzie?
Kurwa, podjedź pan tam, gdzie ten wektor stoi.
Kurwa, tu kierunkowa, dobra, jedziemy.
A tam pan wyjedzie.
Wyjadę tam w koło?
Tam od razu jest prawo, pan wyjedzie na...
No, a to gdzieś pan tam się znalazł na dole?
Szedłem z nią i ona, bo ja nie pójdę, nie pójdę, bo ja na terapię szedłem. Nie i chuj.
No.
I ona mi ściągnęła spodnie, wszystko te pały przyjechali i chuj.
No.
I ona mówi, że ona za to zapłaciła i mnie, i mnie tak, o widzi pan, i tak, tu, ja tu mieszkam.
Ja pierd... Gdzie? Daleko jeszcze? Kurwa, ma do... Tam w koło objadę? Tu, dobra.
Tu, tu pan, tu pan zaraz prawo skręci wyjedzie.
No. Dobra, zdrówka życzę. Kurwa, trzymaj się pan. Ja pierdolę. Co odpierdalają, to się w głowie nie mieści.
Policja mnie tak puściła tu z mostu.
<laughs> Ja pierdolę.
Nie pan, nie śmiej się pan.
To wariactwo, kurwa.
Ja mówię, podwieźcie mnie, my nie jesteśmy taryfą.
No. Dobra, zdrowia.
Dziękuję.